W tym odcinku opowiem o rozkładzie normalnym. Jest to rozkład, który występuje dosyć często przy różnego typu analizach, między innymi statystycznych, gdzie nasza zmienna, którą jesteśmy zainteresowani, właśnie ona może mieć rozkład normalny, a czasami jakaś jej modyfikacja. Tutaj zapisałem wzór na funkcję gęstości rozkładu normalnego. Ona ma dwa parametry sigma oraz mi. No i przedstawmy, jak mniej więcej ta funkcja wygląda. To jest tego typu kształt mniej więcej, gdzie maksimum jest przyjmowane dla wartości mi, to jest wartość średnia, to jest po prostu średnia arytmetyczna. Natomiast sigma mówi o tym, jak te wysokie wartości utrzymują się, jak długo utrzymują się przy, yy, w okolicach jakby tej średniej. To będzie sigma. Formalnie jest to odchylenie standardowe. Napiszę odchylenie. Czyli przy rozkładzie normalnym parametry mają dość prostą interpretację, co nie jest takie wcale oczywiste. Inne rozkłady też mają swoje parametry, ale one rzadko kiedy są taką właśnie bezpośrednią jakąś średnią czy czymś takim, często jakąś ich modyfikacją. Tutaj mi i sigma to są właśnie odpowiednio te, te dwie statystyki, które powiedziałem. Tak o nich możemy myśleć. No i co może taki rozkład normalny mieć? Przykładowo wzrost jakiejś populacji, którą opisujemy. Dlatego, że większość osób będzie skumulowana wokół wartości średniej. Niektórzy będą mieli niższy wzrost, niektórzy wyższy, ale rzadko będą występowały te, te obserwacje ekstremalne, czyli bardzo duże albo, albo bardzo niskie. To jest też taka cecha charakterystyczna rozkładu normalnego, czyli te lekkie ogony. Inny to będzie waga, to jest taki inny przykład. Jeszcze coś innego, wynik testu z I Q, też większość będzie gdzieś w okolicach średniej, raczej symetrycznie, część będzie miała mniej, część będzie miała wyżej. Rzadko będą kiedy te bardzo wysokie wyniki i bardzo niskie. I błędy na przykład. Jeżeli dokonujemy jakichś pomiarów, no to raz będzie za dużo, raz będzie za mało, czyli błędy gdzieś tam będą gdzieś w okolicach zera w tym przypadku, ale rzadko kiedy będą bardzo wysokie albo bardzo niskie. To są takie przykłady pozytywne. Ale to też nie jest oczywiście tak, że wszystko ma rozkład normalny. No nie. Na przykład dochody nie mają rozkładu normalnego. O tym mówiliśmy sobie w innym odcinku. Tutaj występuje taki rozkład Pareto, który również ma dwa parametry, ale one mają zupełnie inną, inną interpretację niż przy rozkładzie normalnym. Jest to X M, czyli takie minimalne wynagrodzenie, i alfa, które mówi tutaj mniej więcej, jak ta funkcja będzie szybko nam tutaj wygasała. No i to jest przede wszystkim taki rozkład niesymetryczny. Więc tam, gdzie nie ma rozkładu normalnego, też go na siłę nie szukajmy. To nie jest tak, że on musi zawsze wystąpić. No i teraz może zobaczmy sobie jakiś przykład. Weźmy zmienną, która opisuje wagę w jakiejś populacji. No i powiedzmy, że jest to siedemdziesiąt i dwadzieścia. Narysuję też to może.
Czyli mniej więcej to jest tego typu funkcja, tu jest siedemdziesiąt. No i mogę zadać takie pytanie, jeżeli ta, mam jakby ten rozkład, jakie jest prawdopodobieństwo, że ta zmienna przyjmie wartość większą niż na przykład sto. No i wtedy wystarczy tutaj sobie zaznaczyć sto i policzyć pole pod wykresem tego, tej funkcji od stu do nieskończoności. Czyli to będzie ta całka oznaczona. To nam powie właśnie o tym prawdopodobieństwie i równocześnie będzie to tak naprawdę odsetek populacji, który właśnie ma ten wzrost powyżej stu. Więc takie szacowanie, szacowanie rozkładu nam bardzo dużo daje. Mogę potem mówić o prawdopodobieństwach, o częstościach występowania pewnych konkretnych już podzbiorów tej populacji. Teraz może jakieś własności sobie powiedzmy. Jeżeli mamy dwa, dwie zmienne, x jeden, która ma rozkład normalny mi i jakieś tam sigma jeden, i drugą zmienną x dwa, która ma rozkład normalny mi, może dwa i sigma dwa, tutaj napiszę jeszcze sigma jeden, to jeżeli one są niezależne, to suma tych, yy, tych zmiennych też będzie miała rozkład normalny. Mi jeden plus mi dwa to będzie jakby ta średnia, natomiast odchylenie to będzie pierwiastek z sigma jeden kwadrat plus sigma dwa kwadrat. Czyli jeżeli to jest na przykład waga w jakiejś jednej populacji, waga w drugiej, to suma tych wag również będzie normalna. Z taką średnią i z takim odchyleniem. Tutaj oczywiście one muszą być niezależne, tak jak mówiłem. Teraz coś takiego kolejnego. Jeżeli mamy zmienną, która ma rozkład normalny mi i sigma, to mogę stworzyć nową zmienną z jako x minus mi przez sigma. To jest operacja standaryzacji. O tym mówiliśmy też przy innej okazji. To będzie miało rozkład normalny już zero, jeden. I dlatego najczęściej możemy ograniczyć się do tego rozkładu zero, jeden. Większość tabel jest jakby stworzonych właśnie przy tych parametrach, bo zawsze mogę sobie swoją zmienną przekształcić do takiej, która będzie miała rozkład normalny, ten taki standardowy. No i myślę, że na tą chwilę to będzie tyle. Teraz może coś pokażę. Tutaj sobie zaimportowałem parę bibliotek w Pythonie i zobaczymy kilka wykresów funkcji gęstości dla różnych rozkładów. zero, jeden, trzy, jeden oraz trzy, dwa. No i tutaj mamy jakby ten, ten wykres, gdzie są te trzy funkcje przedstawione. zero, jeden, czyli maksimum znajduje się w zerze, no i odchylenie jakby jest jeden. Kolejny pomarańczowy to jest trzy i jeden, czyli od, y, średnia jest teraz w trójce, ale odchylenie jest takie samo. I stworzyłem jeszcze trzy, dwa, po to, żeby właśnie zobaczyć, że jak odchylenie będzie większe, no to on będzie taki przez dłuższy czas utrzymywał te wartości dość wysokie stosunkowo. No i oczywiście wszystkie te rozkłady mają tą cechę, że te ogony gdzieś tam zaczynają w pewnym momencie dość wygasać szybko. Tutaj jeszcze o, o czymś takim sobie powiedzmy, może to wcześniej tutaj zapiszę coś, że jak mamy rozkład normalny, Narysujmy. I tu jest jakieś to mi właśnie. To jeżeli cofnę się tutaj o sigma i pójdę w prawo o sigma, to w tym zakresie tutaj jest około sześćdziesiąt osiem procent obserwacji. Czyli jest to przedział tak naprawdę od mi minus sigma do mi plus sigma. W takim fragmencie siedzi sześćdziesiąt siedem procent wszystkich osobników jakby z populacji, którą o, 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 tam sobie badam. Są też takie wyższego rzędu uogólniki, to za chwileczkę pokażę. Czyli tutaj zaznaczyłem rozkład normalny zero jeden, więc poszedłem o jeden w lewo, o jeden w prawo. I tutaj właśnie pole pod tym wykresem to jest zero przecinek sześćdziesiąt osiem. Czyli taki procent populacji ma wartość tej cechy właśnie z tego zakresu. Jeżeli pójdę dwie sigmy w lewo i dwie sigmy w prawo, to już będzie dziewięćdziesiąt pięć procent, a jak trzy sigmy w lewo i trzy sigmy w prawo, to będzie dziewięćdziesiąt dziewięć i siedem procent. Bardzo ważne, taka cecha właśnie charakterystyczna rozkładu normalnego, że mało obserwacji jest w tych ogonach. Większość jest skumulowana wokół średniej. Jeszcze raz to może napiszę, że jak tu jest mi i tu byśmy się cofnęli w lewo o trzy sigmy w tą stronę, a tutaj byśmy poszli sobie o trzy sigmy w tą stronę. Czyli mamy tak naprawdę przedział mi minus trzy sigma i mi plus trzy sigma. To tutaj siedzi już dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem procent obserwacji. Czyli te wartości ekstremalne no, są bardzo mało prawdopodobne, zarówno na prawo, jak i na lewo. Tutaj narysowałem dla rozkładu zero jeden, ale to dotyczy innych parametrów mi oraz sigma właśnie oczywiście. Teraz Gauss dwa D. Też może być oczywiście odpowiednik wielowymiarowy. To już nie będzie jedna wartość średniej, tylko taki wektor średnich, zero, zero w tym przypadku, tak jak gdyby, jak gdyby patrzę na dwie cechy równocześnie. I zamiast zwykłego odchylenia tu jest macierz kowariancji. jeden, jeden i zero pół, zero pół. Te jedynki to są wariancje pierwszej i drugiej zmiennej, natomiast zero pół i zero pół to są kowariancje między tymi zmiennymi x jeden oraz x dwa. No i tak on mniej więcej wygląda. To jest właśnie taki odpowiednik dwuwymiarowy z góry w ten sposób. Taki oczywiście też, też taki bardziej eliptyczny, powiedzmy tutaj. Teraz błądzenie losowe. Zobaczmy sobie może o czymś na taki przykład. Powiedzmy, że rzucamy monetą, no to może wypaść oczywiście orzeł lub reszka i robimy coś takiego. Tysiąc razy rzucam taką monetą. Za każdym razem jak wypada orzeł, idę w prawo o jedną jednostkę, a jak reszka, to idę w lewo o jedną jednostkę. No i startujemy od położenia zero. No i na przykład wypada nam, powiedzmy coś takiego, orzeł, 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 reszka, orzeł. No to idę tutaj o jedną jednostkę, o jedną jednostkę, o jedną, potem jest reszka, więc się wracam, a potem jest jeszcze orzeł, czyli jeszcze idę w tą stronę. No i doszedłem tutaj.
No i powiedzmy, że taką monetą rzucam tysiąc razy, czyli razy tysiąc, no i sprawdzam, gdzie tam doszedłem ostatecznie. I powtarzam ten eksperyment jeszcze ileś razy, na przykład dziesięć tysięcy razy. No i sobie tak zapisuję, czyli jest zero, tysiąc razy rzuciłem monetą, gdzieś tam doszedłem, na przykład tutaj. Potem znowu rzuciłem tysiąc razy, doszedłem gdzieś tutaj. Potem tutaj, tutaj, tutaj. I pytanie, jaki będzie miał rozkład właśnie ten ostatni, ten ostatni krok, to ostatnie miejsce, gdzie mi się udało dotrzeć. No, moneta jest symetryczna, zacząłem od zera, więc powinienem oczywiście gdzieś tu krążyć wokół zera. No, ale zobaczmy, jak dokładnie to będzie wyglądało. Tutaj sobie to zasymulowałem. No i to tak wygląda. Czyli zobaczmy, że to wygląda właśnie jak rozkład normalny. Czyli większość skumulowana jest w okolicach zera i te wartości takie ekstremalne są dość rzadkie. Czyli czasami mi się uda gdzieś dojść na przykład do stu, do minus stu, ale to są sytuacje raczej ekstremalne, mało prawdopodobne, w większości będzie gdzieś w okolicach zera. To jest taki przykład, gdzie rozkład normalny pojawia się w sposób taki właśnie trochę naturalny. To jest szczególny przypadek takiego ogólnego twierdzenia, może go zapiszę. Jeżeli, jeżeli mamy jakieś zmienne losowe od x jeden do xn i one mogą mieć dowolny rozkład. W przypadku na przykład tych, tego rzutu monetą, tam zmienna losowa przyjmowała wartości minus jeden i jeden, bo chodziło o to, czy idę jeden w lewo, czy jeden w prawo i z takim samym prawdopodobieństwem. To był taki rozkład dwupunktowy. Natomiast tu może być dowolny rozkład. To może być rozkład normalny, może być inny niż normalny. Mam taki ciąg takich zmiennych z tego rozkładu. Wariancja jest skończona, one są niezależne. To wtedy zachodzi coś takiego, że jeżeli policzę sobie średnią z tych cech, odejmę od tego mi, mi to jest średnia tego rozkładu. To nie musi być jeszcze raz rozkład normalny. Napiszę może, że e od x równa się mi i d kwadrat x równa się sigma kwadrat. Czyli tyle wynosi wartość średnia, wartość oczekiwana, a tyle wynosi wariancja tych zmiennych. One nie muszą mieć rozkładu normalnego. To wtedy średnia minus mi przez y, sigma przez pierwiastek z n to ma w przybliżeniu rozkład normalny zero, jeden. To jest absolutnie nieoczywiste. Jest to tak zwane centralne twierdzenie graniczne. Można go też sformułować w takiej równoważnej postaci, że po prostu suma zmiennych losowych ma rozkład normalny. Tam, jeżeli to odpowiednio sobie tam przemnożę, to będzie miało chyba n mi i sigma pierwiastek z n. Tutaj, jeżeli wrócę do tego przykładu jeszcze raz, który wcześniej pokazywałem, no to było na, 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 jakby na poziomie pojedynczego rzutu to było albo jeden w lewo, albo jeden w prawo, czyli minus jeden, jeden. Natomiast jak no, powtarzałem rzucanie tą monetą, to tak naprawdę liczyłem sumę tych zmiennych losowych. Tysiąc razy na przykład sumowaliśmy te jedynki albo minus jedynki. No i właśnie ta suma miała tutaj rozkład normalny. W ten sposób. Natomiast tutaj jest taka wersja, powiedzmy, ustandaryzowana. Ma rozkład jakby zero-jedynkowy. I tu jest właśnie to ciekawe, że mogę startować z dowolnego rozkładu, który ma jakąś tam właśnie wartość oczekiwaną i, i odchylenie, czy tam wariancję. Niekoniecznie normalny, byle ta wariancja była skończona i on, byle one były niezależne. To też oczywiście często to się tak, takim, powiedzmy, źle interpretuje, że rozkład staje się normalny. Nie. Rozkład oczywiście cały czas jest taki, jakie te zmienne miały. Natomiast ta suma zaczyna mieć rozkład normalny. To jest jakby ta różnica. Teraz rozkład z próby. Zobaczmy sobie coś takiego. Powiedzmy, że mamy jakąś cechę, którą badam. No i niech to będzie ten wzrost w populacji. No i zebrałem sobie jakąś pierwszą obserwację, drugą, aż do x dwieście. No i chcę stwierdzić, czy ta cecha zachowuje się, jakby miała rozkład normalny. No to mogę sprawdzić, czy spełnia pewne cechy, które ma rozkład normalny. Między innymi tam było coś takiego, że skośność powinna być równa zero. Skośność mówi, czy ten rozkład jest taki jakiś asymetryczny, czy właśnie symetryczny. Czy kurtoza jest równa zero. To z kolei mówi o tym, czy tam ogony są ciężkie, czy nie są ciężkie. Dla rozkładu normalnego to właśnie zarówno S, jak i K było równe zero. No i zobaczmy coś takiego. Tutaj sobie zebrałem takie dane, wzrost wynosi tyle. To są te wartości w postaci listy. Policzyłem kurtozę i skośność, wyszły zero, tak w okolicach zero, zero, no to w porządku. Narysuję sobie jeszcze histogram, no wygląda całkiem nieźle. Może to być rozkład normalny. Ale jeszcze, żeby się upewnić, wyznaczyłem formalnie statystykę za pomocą testu Shapiro-Wilka. No i tutaj też otrzymuję p-value na wysokim poziomie. Hipotezą zerową jest to, że rozkład jest normalny, więc nie mam podstaw do odrzucenia hipotezy, że to jest rozkład normalny. Zakładam, że to jest rozkład normalny. I przez to, że wiem, że, mm, że w rozkładzie normalnym ten mi i sigma mają taką łatwą interpretację, to po prostu mi sobie przybliżę jako sumę tych, e, tych obserwacji przez dwieście, czyli średnią po prostu policzę. Natomiast e, sigma będzie po prostu w przybliżeniu tym odchyleniem z tych danych S. No i to zrobiłem jakby tutaj, czyli mi jako średnią dałem, a S dałem jako odchylenie. Tak przyjąłem parametry tego rozkładu. No i tutaj to, co zrobiłem w tym miejscu, to narysowałem jeszcze raz histogram z tych danych. To są te zielone słupki, to jest, no tak, to są po prostu te dane. I nałożyłem na to funkcję gęstości dla rozkładu normalnego. To już nie jest zero jeden, tutaj napisałem zero jeden, ale to oczywiście jest ten rozkład z tymi parametrami sto siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć i szesnaście, dziewięć. Tu oczywiście może sobie zamienię od razu sto siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć i osiem, siedem, szesnaście, osiemdziesiąt dziewięć. To są jakby te rozkłady, te zmienne. No i widzimy, że te parametry dla tego rozkładu normalnego całkiem dobrze oddają charakter tych danych. Ten histogram też jest znormalizowany tutaj po to, żeby to można było ze sobą porównywać.
No i w ten sposób na przykład mogę potwierdzić, czy, czy, ma, ma, czy ten, jakby ten rozkład ma szansę być normalny, bo to może być potem przydatne do jakichś wykonywania jakichś testów i tak dalej, dalszej analizy. To jest taki pierwszy krok, który często wykonujemy. Ale teraz chcę pokazać coś innego. O tym można nawet zrobić kiedyś osobny odcinek albo nawet taką serię odnośnie estymacji różnego typu parametrów. Tutaj pokazałem to troszkę w innym celu. Pokażę coś takiego. Powiedzmy, że mamy jakąś taką grupkę jeden, grupkę dwa i grupkę trzy. Tu jest jakaś cecha, niech to będzie ten wzrost i udało mi się wylosować jakąś jedną osobę, no i wartość tej cechy wynosi x jeden. No to pytanie, jak oszacować średnią tutaj? No, no jeżeli mam jedną obserwację, to powinienem policzyć średnią z tej pierwszej, z tej jedynej obserwacji, to będzie to, ta obserwacja x jeden. Naturalnie się tak wydaje, żeby tak przyjąć. Teraz weźmę sobie tą drugą grupkę. No i też wylosowałem jakąś jedną obserwację, x dwa. Chcę wyestymować tą średnią, no to też naturalnie wydaje się, żeby wziąć mi dwa jako x dwa. No i jeszcze mam tą trzecią grupkę. Też badam tę samą cechę, powiedzmy, wybrałem sobie x trzy, no to to mi trzy wyestymuję jako, jako x trzy. No i to się wydaje oczywiście jak najbardziej naturalne. Natomiast okazuje się, że da się to zrobić lepiej. Tu może jeszcze zapiszę to w ten sposób jeszcze. Czyli jeżeli mam takie trzy niezależne grupki, powiedzmy, że wszędzie każda z nich jest opisana rozkładem n mi jeden. Czyli wszędzie odchylenie jest jeden, ale występuje jakieś mi, w każdej grupce może być inne. Tutaj może być inna średnia, tu może być inna, tu może być jeszcze inna. Wszędzie odchylenie jest jeden. No i tu wylosowałem sobie x jeden, to, to mi estymuję po prostu jako to x jeden, tutaj jako x dwa, tutaj jako x trzy. No to jest naturalne i to jest konsekwencja tego, co mówiłem przed chwilą. Natomiast właśnie okazuje się, że jak jest trzy takie gaussy, nawet niezależne, to da się to zrobić lepiej, tylko zaraz właśnie powiem, w jakim sensie też lepiej. No bo chciałbym, żeby ta wartość wyestymowana no była podobna do tej, która tak naprawdę powinna być. To muszę jakoś zmierzyć. No to mogę policzyć tutaj jakby różnicę i podnieść do kwadratu, żeby mieć wartość nieujemną. I formalnie powinniśmy jeszcze policzyć tego wartość oczekiwaną, dlatego że jakby samo wylosowanie tutaj tej próby, w tym przypadku jednoosobowej, no jest jakby takim elementem losowym, więc formalnie liczę wartość oczekiwaną po wszystkich takich potencjalnych możliwościach. To bym chciał, żeby było możliwie jak najmniejsze, min. No i okazuje się, że takie przyjęcie tych średnich nie jest najbardziej optymalne. Da się to zrobić bardziej optymalnie i teraz pokażę jak. Napiszę na razie zależność, a potem sobie omówimy. Tu może jeszcze, jeszcze raz to przepiszę tamto, żeby łatwiej to porównać. Czyli podejście klasyczne jest takie, weźmy sobie jako mi jeden x jeden, jako mi dwa x dwa, jako mi trzy x trzy. Napisałem w postaci takiej wektorowej. Natomiast propozycja jeszcze jest taka inna.
Zapiszę na razie formułę, a potem ją omówię. jeden minus jeden przez x jeden kwadrat plus x dwa kwadrat plus x trzy kwadrat. Czyli nie wziąć bezpośrednio mi jeden jako x jeden, tylko wyliczyć sobie wartość takiego wyrażenia, czyli jeden minus jeden przez suma kwadratów tych wszystkich trzech i pomnożyć dopiero razy x jeden. Tak samo dla mi dwa. To razy x dwa, a dla mi trzy to razy x trzy. I okazuje się, że to jest lepsze. Czyli ten błąd będzie mniejszy i to jest absolutnie nieoczywiste, nawet powiedział, że bardzo zaskakujące. No między innymi z tego powodu, że te grupki były tutaj niezależne od siebie. One się nie widziały wzajemnie. To dlaczego miałbym nagle uwzględniać na przykład przy wyliczaniu średniej dla tej pierwszej grupki tą drugą i trzecią obserwację równocześnie? Dlaczego taki czynnik skalujący miałby zadziałać? Jest to też takie dość ciekawe zagadnienie. Może jeżeli Was to będzie interesowało, to sobie to rozpiszemy matematycznie, skąd się to bierze, bo to też można udowodnić dość łatwo. Jest to tak zwany estymator Jamesa Steina. Pokażę jakby go tutaj. Stworzyłem sobie takie trzy listy. Tu będę zapisywał zwykłe błędy, tutaj te, te błędy dla tego estymatora. I robię coś takiego. Losuję sobie dziesięć tysięcy razy, znaczy dziesięć tysięcy razy powtarzam następującą sytuację. Losuję jedną osobę z rozkładu normalnego zero cztery jeden, jedną z zero sześć jeden i jednego z zero dwa jeden. Znam te średnie formalnie, ale no, dla danych w praktyce ich nie będę wiedział. Ale liczę sobie błąd właśnie między tym, co wylosowałem, a tym, jaka ta średnia jest do kwadratu. Dla pierwszej, dla drugiej i dla trzeciej. I tu zapisuję te błędy. Następnie tutaj liczę sobie ten czynnik taki skalujący i te x jeden, x dwa, x trzy przemnażam jeszcze przez ten czynnik skalujący, odejmuję te średnie do kwadratu, tak jak wcześniej. I to zapisuję jako S jeden, S dwa i S trzy. No i teraz jeżeli się policzy średnią tego błędu, to ona wychodzi tyle, tyle i tyle, ten normalny błąd dla pierwszej, drugiej i dla trzeciej. Natomiast ten poprawiony wynosi tyle. I zwróćmy uwagę, że on w każdym przypadku jest niższy. Czyli średnio błąd będzie na niższym poziomie, jeżeli użyjemy tej, do tej zmodyfikowanej wersji estymacji. Tutaj jeszcze narysowałem wykres histogram, gdzie są właśnie te błędy zwykłe i te, i te, yy, i te zmodyfikowane, znaczy dla tego zmodyfikowanego estymatora. Tutaj może mało to widać, więc jeszcze zlogarytmowałem te wartości. No i tak to wygląda. Czerwone to są te zwykłe, a zielone to są te, te, te ze, z tym czynnikiem skalującym. No i zwróćmy uwagę, że on jest, ten zielony jest trochę przesunięty względem tego czerwonego, czyli on średnio dostarcza nam niższe poziomy błędów. Mówię, bardzo ciekawe i bardzo no, nieoczywiste też. Dlaczego mielibyśmy właśnie uwzględniać jakieś obserwacje w ogóle z, z innych, z innych powiedzmy próbek tutaj, z innych rozkładów.
I jeszcze może na sam koniec powiem coś takiego, że tutaj w kontekście tego, o czym mówiłem we wzroście jeszcze wcześniej, to tutaj było dwieście tych osób, które tam ten wzrost mi dało mi się zmierzyć. No i wtedy taki rozkład normalny tam się ukazał. Natomiast w praktyce często jest tak, że tych próbek mamy dużo mniej. Dużo, czyli na przykład kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt, to wtedy nie jest wcale tak łatwo stwierdzić, że coś ma rozkład normalny. Zwróćmy uwagę, że jakby losuję sobie nawet cztery osoby z rozkładu normalnego, no to takie dostaję jakby histogram. No, powiedzielibyśmy, że to jest rozkład normalny, no nie ma takich w ogóle podstaw, żeby tak powiedzieć. Tutaj wylosowałem sobie czterdzieści osób, no też niespecjalnie. czterysta, no to tutaj się już pojawia jakiś taki trend, ale też tutaj się akurat tak wylosowało, no różnie, ale powiedzmy, że tu jest już całkiem nieźle. cztery tysiące, no tutaj już powiedzmy nie ma takich wątpliwości. Więc to chciałem też pokazać po to, że jak dokonuję jakiejś analizy statystycznej, szacuję, czy coś ma rozkład normalny, czy raczej nie ma, to ta próba, którą mam, powinna być stosunkowo duża, żeby mógł to zrobić w sposób wiarygodny. Jak mam mało obserwacji, no ja mam siedem, ktoś mi da siedem liczb i powie mi, czy one mają rozkład normalny, no to to pytanie nie jest do końca no, sensowne, tak? Nawet gdyby miały, to nie jestem w stanie z tego stwierdzić na podstawie nawet takiej wizualnej tutaj inspekcji. Więc zadbajmy zawsze o wielkość próby. Metody metodami, natomiast zawsze na początku najważniejsze są dane, ilość i jakość.